Hej, cześć, witajcie, z tej strony Mateo i to jest kolejny odcinek serii Zagrajmy w Reksio i Czarodzieje. I kurna właśnie, to jest to, że teraz będziemy musieli przejść ten syfiasty odcinek, który jest naprawdę trudny i bardzo czasochłonny. No to wio! Możemy się schylać i skakać i... O, właśnie teraz się schyliłem. I kurna, nie wiem, gdzie mam iść, ale i tak jestem zajebiście szczęśliwy. Pum, pum, purum, pum, purum, pum, pam. Pum, pum, purum, pum, pum, pum. O, ja pierdzielę.
Tak tu siedzę i myślę, że gdzieś tam moja Molly czeka na powrót swojego kretesa.
Co, walkie-talkie masz? A wmawiaj sobie. No jeny. No jeny. No jeny. Jak ja to kocham, tutaj bez straty życia się kurczę nie da. No idź! W którym jest tu? Ja chcę na przykład iść tu. O, brawo. Świetnie, zrobimy to tak.
Uuu, ale jesteś wysoko.
Ale to wiecie. Tak, zaraz się okaże, że źle idę. Chociaż idźmy tam, gdzie jest więcej oponentów. O, dobra. I chyba źle. Nie, źle, źle, już to widzę. Może to się jakoś może ze sobą złączyć, ale... Zginę jeszcze, ja wam to mówię. No. Goddammit. Czy muszę iść tamtędy? Jak ja tamtędy teraz pójdę? Muszę się kurczę wycofać. Tylko pytanie brzmi, do którego momentu. Ale okej, nie bój nic, to już tuż, tuż, tutaj wręcz. Ajeja. No, już masz chodzić. Jestem głupim frajerem Reksiem. Okej. Teraz tu.
Witam!
Udało się.
Może niekoniecznie widać to na pierwszy rzut oka, ale jestem królową i do tego <laughs> śniegu.
Pam. Bez zbędnego męczenia 3,5 minuty.
Hał, hał, hał. Przepraszam, ale przepraszam.
Znowu kamień. No dobra, no musimy z nią pogadać.
Jest. La, la, la. Zapytaj o Chrumburaka.
Zapytajmy o Chrumburaka.
Hał, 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 hał.
Jestem pewna, że Chrumburak pojawi się we właściwym momencie naszej przygody, jak na wieprza ma niesamowite wyczucie czasu.
No.
<laughs>
Okej.
Zapytaj o krainę bajek. Hał, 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 hał.
Spytajmy o krainę bajek.
Oj, złe to czasy dla krainy bajek, bardzo złe. Nie dosyć, że roztopił mi się pałac wraz z górą lodową, na której stał, to jeszcze wszyscy zamienili się w żaby.
Mhm. Ojeja.
Zapytaj o żaby. Hał, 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 hał.
Właśnie, spytajmy o te żaby.
No więc wszyscy są teraz żabami i nie wiadomo dlaczego, a także co z tym zrobić.
No ty też. Dlaczego? Odczarować.
Hał, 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 hał.
No, nie wiem o co.
Słyszałam o tych potworach.
A o tryb chaosu pewnie.
Zdecydowanie nie są z naszej bajki. Kto wie, może one za tym wszystkim stoją.
No myślę, że jednak tak.
Zapytaj o to, czy możesz jej jakoś pomóc. Hał, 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 hał.
O, zdecydowanie. Mam dla ciebie, Reksiu, dwa zadania. Po pierwsze, coś nie pozwala mi zamrozić mojej góry. Znajdź i wyeliminuj przyczynę.
Mhm.
Jak się z tym uporasz, zdobądź dla mnie, uwaga, nowy, wspaniały pałac. Mianuję cię królewskim inspektorem.
Ojej, ale nagroda.
Zapytaj o problemy z zamrażaniem góry.
No właśnie.
Hał, hał.
Co próbuję rzucić czar zamrażania, to po chwili wszystko spływa. Tak jakby ktoś od spodu wszystko podgrzewał.
Zapytaj o problemy z pałacem. Hał, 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 hał.
No spytajmy się.
Jak się mieszka w lodowym pałacu, to niestety trzeba się liczyć ze specyficzną fizyką budowli. No i któregoś pięknego dnia obudziłam się miast na łóżku skutego lodowca w kałuży Włocka. <laughs> W dodatku jak żaba z wadą wymowy. Oczekuję, że zdobędziesz i dostarczysz mi nowy, lepszy pałac, inspektorze Reksiu.
Może tak zrobimy. A może nie. Nie no, będziemy musieli.
Uff, wow, nie muszę już tego ponownie przechodzić. Super. To co teraz tutaj?
Adzia!
Tu? Czy tu?
Przepraszam, ale tu lepiej nie.
O, żarełko przychodzi.
No przychodzi.
Au! Jesz, jesz, a tu nagle.
Masz, dawaj.
Myślisz, że się uda?
Myślę, że tak się uda. Zobaczymy. W sumie dobrze, że jednak zrobiłem ten drugi odcinek, bo to by zbyt długo trwało.
O! Ja...
Tak zawsze mi się kojarzą jeże i jabłko, więc chyba dobrze trafiłem.
No to dobranoc.
No, dobranoc.
Oh yeah. La, la, la.
To idziemy. Jest tu coś czerwonego? Jest, to tu, matko.
Minąwszy olbrzyma, bohaterowie wkroczyli na obszerną polanę.
Toż to słynny Szreksio. No kto by się spodziewał?
Mhm.
O ile zrozumiałem, chcesz opuścić krainę bajek, tak?
Szreksiu.
O, bo czujesz, że tu nie pasujesz, tak?
Przepraszam, że się wtrącę.
No, to jak?
Wyruszasz w szeroki świat, Szreksiu? Fascynujące.
Bardzo fascynujące.
Czyli jeśli znajdziemy ci przyjaciela, towarzysza podróży oraz zapas prowiantu, to zostawisz nam w spadku swoją norę, tak?
Dobra. Z pewnością na drogę będzie chciał ten koszyczek z prowiantem.
A oto obiecany koszyk prowiantu.
Chcesz przyjaciela, czyli ten głupi kamień, ale prędzej popełnisz samobójstwo niż wyruszysz w drogę z nią.
Mam tu dla ciebie idealnego przyjaciela, towarzysza wszelkich podróży.
Z nim.
Szreksiu, poznaj gadający kamień, który mówi.
No.
Przepraszam, mogę coś powiedzieć?
Nie.
Nie.
Powodzenia, Szreksiu. Opiekuj się gadającym kamieniem. Dobrze zrozumiałem, że akt własności nory znajdziemy wewnątrz, tak?
Świetnie.
Przepraszam, że was opuszczam, przyjaciele.
Nie.
Nie ma sprawy.
No.
Nigdy nie sądziłem, że poznam samego Szreksia.
Dobra, wchodzimy.
No, zbadajmy tę norę. Ale nora.
Bierzemy.
Co? Znowu?
<gasps> To jakiś nowy. O kurde. Co szybciej czar robi? M-kę napieprzamy i do gazu. Dobra, to był głupi żarcik.
Taki, no kurde, naprawdę...
Upiorna kura zagdakała po raz ostatni i zapadła się pod ziemię.
Nieważne. Nie, nie jestem antysemitą, żeby nie było. Jak była afera z PewDiePie'em.
A oto rzeczony akt własności nory.
Kto by chciał mieszkanie? No jej babcia Jaga. No to się do niej kurczę teraz udajmy. O ile pamiętam, jak się tamtędy jedzie. Ty se tam śpi. Tędy? Maybe? Nie, to wtedy tam wyjdziemy koło kapturka. No to tutaj teraz. Kapturek był pierwszą spotkaną osobą. Także lecimy. Teraz tu? Maybe?
Adzia!
Może teraz tu? Teraz chyba tu. I będziemy w domu. A właściwie babcia Jaga będzie miała dom. Masz. Akt własności nory. Masz i się wypchaj, wypad.
To projekt mojego nowego domu w technologii klasycznej kurzej łapki.
Masz? Nie, nie idź.
Zamierzam go tu postawić.
Ty tego nie chcesz?
To projekt mojego nowego domu w technologii klasycznej kurzej łapki.
To jak? Nie czaję, prawdę mówiąc.
Zamierzam go tu postawić.
Okej. No ale kurczę, no muszę jej to dać przecież, masz.
To projekt mojego nowego domu w technologii klasycznej kurzej łapki. Zamierzam go tu postawić.
No... Jak to?
To projekt mojego nowego domu w technologii klasycznej kurzej łapki.
Nie, trzymaj to!
Zamierzam go tu postawić. Ten oto magiczny grzebień to jedyna rzecz, jaką udało mi się dotychczas zgromadzić.
Skończ gadać.
To projekt mojego nowego domu.
No ty, jak to no? Okej, no to w takim razie, kurde bele, cofnijmy się. I dajmy mu wiadro.
Chlut.
No, chlupnij se. Okej, może teraz to zadziała.
Ale ziąb! Trzeba będzie ocieplić strop. A niech to! Pora przyznać się do porażki. Nigdy nie zbuduję mojej wymarzonej chatki tymi płetwami.
Okej, to teraz mam to zrobić? Dziwne.
Jasiu, Małgosiu, jeśli znajdziecie dla mnie nowy, cieplutki dom z dala od tego lądolodu, Radzę wam, jak dotrzeć do bajecznego skarbu, dzięki któremu spełni się każde wasze życzenie.
Okej. No to ja mam dla ciebie akt. Jakiś tam notarialny.
No, jakby to było mało lasów. No dobra, spróbujemy z Małgosią znaleźć nowy domek.
Dobra.
No dobra, z Jasiem.
No to już mam dla ciebie. Masz?
Proszę bardzo. Proszę bardzo. Oficjalnie przekazuję ci, Babo Jago, akt własności nory, uprzednio zamieszkałej przez Szreksia.
O, la Boga! Tyle szczęścia naraz! Dziękuję wam, Jasiu i Małgosiu.
Nie ma problemu.
Proszę, oto obiecana nagroda. Magiczny grzebień. Jeśli rzucicie go za plecy, natychmiast wyrośnie tam gęsty las.
No.
Zaprowadzi was do bajecznego skarbu, o którym wspomniałam wcześniej.
Mhm.
La, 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 la.
Dobra, idziemy dalej. I wychodzi na to, że tutaj mam użyć grzebienia.
No, skoro mamy rzucić go za plecy, to chyba właśnie za te plecy. Nareszcie wolny. Teraz będę grabił, palił i pożerał.
Palił.
Drżyjcie! Oś ty w kopiec wkopany.
Smoke weed every day, pa, pa, yeah. Smoke, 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 smoke weed every day. No oczywiście nie w tym sensie palił.
Do 100 beczek zwietrzałego grogu. Musi być, że zawędrowaliśmy do sezamu pełnego bajecznych skarbów.
Camel. No i palenie i camel.
Sezamie, sezam, oto 100 beczek zwiotczałego drobiu. Ali, kochanie.
A coś tu mamy?
Drób!
<gasps> Okej.
Au, au.
A. Co nie udało ci się? I win, wygraliśmy. Oczywiście ze wszystkim, że jeżeli on by 3 razy taki sam czar rzucił, to również byśmy przegrali.
Upiorna kula zadmuchała po raz ostatni i zapadła się pod ziemię.
Okej, tu coś powinno być.
Czyżby?
Klucz.
Aha! Sprytne.
No jak?
Aha! Bierzemy kluczyk.
I teraz musimy wejść tutaj.
Aha. La, la, la.
Okej, no to wchodzimy. Przy użyciu klucza.
Aha! Używamy kluczyka.
A jak?
W życiu czasem jest tak, że najbardziej oczywiste rozwiązanie jest tym właściwym.
No.
Sezam jednak okazał się pusty.
Lampa Jima.
No, niemal pusty. Na środku bowiem stała tajemnicza dynia.
Dynia? No chyba lampa. No to taka lampa ala dynia, rzekłbym.
No.
No właśnie, mi też się tak coś kojarzy.
No Aladyna, ale w środku dżin. Kurde, popieprzyło mi się. Bierzemy.
Potrzyj ją, Reksiu, a rychło!
Trzy i pomacaj.
Dzień dobry, jestem Dżin.
Cześć.
Ha, ha, ha. Znacie mnie z takich bajek jak Lampa Aladyna i Lampa Aladyna dwójeczka. Wsławiłem się m.in. przeniesieniem pałacu Aladyna na dużą odległość. Spełnię wasze wszystkie życzenia, ale tylko trzy, jeśli rozwiążecie zagadkę.
Jaką zagadkę?
Dżinie, obawiam się, że pleciesz 3 po 3. No to 3, 4. Dawaj no tę zagadkę, Dżinie.
No.
Oto trzy kubki i trzy złote monety. Zadanie polega na tym, żeby umieścić monety w kubkach tak, by w każdym kubku znalazły się trzy monety.
Ho, ho! Zagadka jak się patrzy.
Aha. W każdym kubku muszą być trzy monety. Jak wrzucę jeden tu, tu i tu, to każdy będzie miał po jeden, ale mieć trzy.
Trudna, nie? Sam ją wymyśliłem.
Nie, trudno nie jest. To jest Guide Media. Jest to z pewnością podchwytliwe zadanie. Spróbujmy wszystkie ułożyć. Powstanie taki jakby jeden kubek. Nie wiem, czy praktycznie, teoretycznie nazwijmy to jak chcemy. Spróbujmy wrzucić wszystko.
I jak wam idzie?
Tada!
No nie może być, rozwiązaliście zagadkę.
Ta! No łatwo.
No dobrze, słucham. Trzy życzenia.
Hał, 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 hał.
Proszę bardzo, Reksiu.
Hej, no ja też chcę być mądry, zdrowy i piękny.
Proszę bardzo, Kretesie. Zostało wam jeszcze jedno życzenie.
Wstrzymajmy się z tym trzecim życzeniem, Reksiu. Ani chybi będzie ono nam wkrótce potrzebne.
No.
Bierzmy lampę i ruszajmy dalej.
Hola!
On tylko trzy życzenia zawsze spełniał?
La, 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 la.
Nie pamiętam właśnie, ale kurczę. Czy jednym z tych życzeń mogło być życzenie, żeby było więcej życzeń? Ha? Okej, no to teraz lecimy do Królewny Śnieżki. Sorry, musiałem westchnąć ze zmęczenia. Idziemy dalej. A jak żeby inaczej. Idziemy na dół, chyba. A może to nie tędy? Jak nie, to trudno, trochę się pogubimy. Tak, już w tym odcinku na stówę skończymy krainę bajek. Mówcie, że jeszcze raz muszę to przechodzić. Muszę się jakoś do góry chyba dostać, nie? Czy jak? Nie mogę?
Okej, jak nie chcą, to nie.
La, la, dzyń, dzyń.
Idziemy dalej. Chyba że jakoś na tą górę mamy się po prostu, kurczę, wspiąć. To by miało sens. Ale jak? Tu? O lol, jednak tak, jakie to jest głupie.
Gratulacje, inspektorze Reksiu! Spisał się pan na medal. Góra zamarzła. Teraz czekam na nowy pałac.
Reksio potarł lampę.
Okej.
Nadeszła pora, aby wypowiedzieć ostatnie życzenie.
Pałac, tak? No dobrze, panowie, skoro takie jest wasze ostatnie życzenie.
Ale piękny pałac.
Proszę, oto pałac.
No taki sen. Ale przynajmniej murowany. Smok nie stopi, wilk nie zdmuchnie.
Przykro mi, ale innych nie było.
Gratulacje, inspektorze Reksiu! Spisał się pan na medal.
No, to na mnie pora.
Elo? Co teraz? Można wejść do środka?
Dzień dobry, zastałem. Witam was, jestem czarodziej Chrumburak.
Siema.
Zdaje się, że ktoś mnie szukał.
No.
Ależ ja mam wyczucie czasu.
No nie wierzę, ale mamy szczęście. Już myśleliśmy, że ta przygoda prowadzi nas donikąd. Oto dzielny pies Reksio, a ja jestem Kret Kretes.
Co chcielibyście się dowiedzieć od najbardziej magicznego wieprza w historii?
Wiele.
Zapytaj o trup
No właśnie.
Jaki drób chaosu? Nic nie wiem.
O psia moc!
A. Nic nie wiesz.
Zapytaj o tego, który tak potwor... Hał, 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 hał.
Mąci.
Ten, który tak potwornie mąci, nosi niebieski kapelusz.
O matko!
Czemu nie mogą powiedzieć wprost? Nie wiem, oni tak tylko wyrywkowo wiedzą?
Zapytaj, co u niego słychać. Hał, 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 hał.
Co u mnie słychać? No nie najlepiej. Moja moc magiczna wyraźnie słabnie. Nie jestem w stanie czuwać nad krainą bajek. Nie wiem, czemu wszyscy zamienili się w żaby.
Nic z tego nie rozumiem.
Też.
Żegnam was gorąco i życzę powodzenia.
A ja chłodno i oziężle.
No, logiczne.
Ale tylko dlatego, że jest...
Że jest, no sorry, już nie chciałem jej słuchać. W sensie nie wiedziałem, że coś jeszcze mówić będzie. Nieważne, no co, no to wracamy do naszego miasta. Kochanego. Magix. No to w drogę.
I ruszyli.
Okej, sorry, puknąłem mikrofon.
O matku, o, a,
Ale mi ten kursor przeszkadza.
oj, oj, oj.
Dobra, jak ja nie lubię. O, ale mi dużo obrażeń zjechało.
O, ałała.
Nieważne.
O matku, o, a, ratunku, a, ja nie chcę, ałała.
Już teraz pójdzie ładnie, nie ma się co martwić. Okej, okej.
O, ałała!
Czyli Reksio i Kretes chcieli być młodzi i piękni.
O matku, o, a, ratunku!
Ciekawe, czy są w ogóle jakiekolwiek zmiany.
Jakiś ptak.
Raczej nie.
O matku, o, a, ratunku, a, au,
Czy dolecimy? Myślę, że tak. Mam chociaż taką nadzieję.
o, au, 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 au,
Okej.
o matku, o, a, au,
Już blisko. Aj, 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 coraz bliżej.
o, oj, oj, oj,
Aj, aj, aj.
ałała, oj, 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 oj,
Okej, przez te półwysepki można sobie przelecieć.
oj, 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 ałała,
Tutaj też, okej. Aj, niepotrzebnie się bawiłem.
Nadchodzi Sermagedon!
o matku, o, oj,
Okej.
o matku, o, a, ratunku, a.
No, ile jeszcze lecieć będziemy? No, koniec.
Lecieli, lecieli, aż wreszcie dolecieli.
Lecieli, aż wreszcie dolecieli.
Widzę magik przed nami.
Wow. Naprawdę wow. To by było już na tyle w tym odcinku. W następnym również będzie podróż i również niezwykła, chociaż wydaje mi się, że krótsza. Ja będę się z wami żegnał. Cześć i do następnego odcinka.